Czy kobieta powinna być atrakcyjna? Słuchajcie, ja chcę powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Ja nie mówię, że kobieta ma non-stop nie wiadomo jak wyglądać, ale czym innym jest malowanie się bardzo mocne, czym innym jest robienie z siebie kobiety całkowicie zrobionej, bo to jest ohydne i to się nie podoba mężczyznom, a czym innym jest bycie zadbaną kobietą. Kobietą, która dba o swoją higienę, która no, zawsze ma ułożone włosy, chce jej się, ma jakiś fajny makijaż, jest fajnie ubrana. Nie dla mężczyzny. Ona to robi dla siebie, ponieważ jeżeli siebie szanujesz, jeżeli o siebie dbasz, no to chcesz po prostu spojrzeć w lustro i się sobie podobać. I oczywiście ja powiem Wam więcej, najpiękniejszym makijażem kobiety jest uśmiech. Ona nie musi mieć nie wiadomo czego, ale na przykład fajny krem do twarzy, do ciała, fajne, zadbane włosy, zadbana skóra. To są te ważne aspekty, które też wskazują na to, że ty dbasz o siebie od środka. Powiem więcej. Kobieta, która ma dobre myśli, pozytywne, fajną wibrację, ona tak naprawdę promienieje i kwitnie na zewnątrz. Także nie chodzi o to, żebyś ty nie wiadomo jak wyglądała. Chodzi o to, żebyś po prostu dbała o siebie, dla siebie, a nie dla niego. Ale efektem ubocznym będzie to, że twój mężczyzna powie: wow, moja kobieta wygląda rewelacyjnie. Moja kobieta jest tak naturalnie piękna i zadbana, że ja się cieszę, że ona jest ze mną. Ja gardzę tymi sztucznymi kobietami. Ja się cieszę, że moja wygląda tak, jak wygląda i jest tak zadbana i dzięki temu jest atrakcyjna. Napiszcie, co o tym myślicie, kobiety i mężczyźni w komentarzach. Pozdrawiam.